A więc siemandero, moi drodzy. Dzisiaj będę robił testy tą Hondą PCX 125 z 2010 roku. Jadę teraz, moi drodzy, na stację zatankować sobie paliwko, bo będę robił dzisiaj kilka testów. Pierwszy test to będzie test spalania. Drugi test to będzie test elastyczności, test przyspieszenia i v-max. Przynajmniej v-maxa spróbuję zrobić, zobaczymy, jak to wyjdzie. Okej, nic nie jedzie, dobro. Pojadę sobie, moi drodzy, jeszcze na wagę, taką przemysłową, zważę ten skuter. On powinien ważyć około 126, ale on, tak mi się wydaje, że jest taki lekki. <laughs> Sam jestem ciekaw, ile to będzie ważyć ta maszyna. Zobaczymy. Dobra, widzimy się, moi drodzy, za chwilę, już przy stacji. Ok, ustawię sobie skuter na stopce centralnej. Jak przyjadę tutaj za chwilę po 50 km około, to tak samo zrobię, żeby to wszystko było idealnie. No, tak jak mówiłem, popatrzcie, otwór tu jest duży, nie? Jakby nacisnął na maksa, to może się to wylać troszeczkę na boki, pochlapać skuter. Tam jest taki ogranicznik. Tak jak wam mówiłem, w Panteonie jest taka zapadka stalowa i otwór jest idealnie na pistolet, tam, że tam nie ma możliwości, żeby się coś wylało. Pierwsze odbicie było. Leję powoli. Drugie. No, do czterech odbić zrobię. Trzecie. Czwarte. Dobra, tyle. Ok, moi drodzy, jestem z powrotem, zapłaciłem za paliwo. Także jedziemy. Spróbuję przejechać około 50 km, ale w międzyczasie pojadę jeszcze teraz na wagę, póki jest jeszcze otwarte, bo już niedługo będzie godzina 16 i zamkną wagę i tyle będzie zważenia.
No i później jak zważę skuter, pojedziemy sobie zrobić test przyspieszenia elastyczności mniej więcej w to samo miejsce, co byłem Hondą Pantheon. Także akurat sobie porównamy. Ja tam wtedy jak robiłem test mojej Hondy, to troszeczkę spóźniłem ten start. Jakoś, nie wiem, się zamyśliłem i ten, po prostu byłem pewnie troszeczkę zestresowany tym nagrywaniem, bo to był mój pierwszy film. Także nie było to dość dokładne. To jest stop, widzę, robią. No, widzieliście, jak teraz drgała kierownica? Właśnie jak jest troszeczkę pod górę, to tak widzę z początku lubi drgać. No, troszeczkę powiem wam, że to jest denerwujące lekko. No ale co zrobimy? No nic nie zrobimy. No i później jak zrobimy te testy, no to ja pojadę sobie dalej, będę sobie jechał. Będę się tak starał jechać taką prędkością, nie wiem, około 60 km na godzinę. Żeby to spalanie też nie wyszło nie wiadomo jak duże, nie? Bo tutaj wiadomo, jak będę robił te testy, to troszeczkę tam więcej spali, no ale moją Hondą też tak robiłem. A później się będę starał tak jechać koło 60, 50, 60, czasami 70, także to troszeczkę zrekompensujemy, powiedzmy, to zwiększone spalanie przy tych testach. Także ja teraz, moi drodzy, jadę na wagę. Bardzo się, powiem wam, fajnie, przyjemnie tym skuterkiem jedzie. Ten wydech jest naprawdę super, nie? Przeciwskręt. Zobaczymy, jak działa przeciwskręt tu. O, działa fajnie. Dla tych, którzy nie wiedzą, co to jest przeciwskręt, tak jak mamy teraz łuk w lewo, lewą rękę wysuwam do przodu i lekko się pochylam w prawo i patrz, co się dzieje. Momentalnie skuter skręca, nie? Normalnie bez tego też mogę skręcić się, pochylić i skręcić, nie? Ale jak, wiecie, jakbym jechał szybko, nie? I nagle by trzeba było skorygować tor jazdy, to bez przeciwskrętu nie jest to takie proste. Im skuter, motocykl cięższy, tym jest to trudniejsze do zrobienia. Tutaj być może, żeby się udało, nie? Bo ten skuterek naprawdę niedużo waży, środek ciężkości jest nisko, więc tu się dużo lepiej manewruje tym skuterem niż na przykład moją Hondą. Czy nawet Kymco Agility S125, którą ma Witek. Tam po prostu to manewrowanie, mimo że ten skuter waży chyba około 130 kg, no jest troszeczkę gorsze jak tutaj. Ok. Ja się już tutaj zbliżam na wagę. Pierwsze zważymy się razem, czyli skuter i ja. Ja ważę około 90, skuter powiedzmy 130, czyli powinno być ile? 220? Dobrze liczę. Później zejdę z tej wagi i o, gdzie tutaj jest teraz, o, patrzcie, jest 0 kg.
Waga idzie, o, jest 220, no to by się w miarę zgadzało. Czekajcie, zejdę teraz. Zobaczymy, ile sam skuter waży. No 130 pokazuje, bo ona zaokrągla, no tam nie jest idealna ta waga. Także 130 kg waży skuter, czyli wszystko się zgadza. Mimo że on się wydaje, no patrzcie, taki jest naprawdę taki, no leciutki. No, wiesz, koło tyle można bez problemu ręką podnieść, nie? Naprawdę super jest taki do manewrowania. Patrzcie, no tutaj jest, patrzcie, na przykład chciałem zawrócić na tej wadze, nie? No to patrzcie, nie? Tu, tu. No już jest gotowe, nie? Także mega, mega zwrotny. O, moją Hondą to by się tutaj bawił dwa razy dłużej. No naprawdę, tutaj duży plus dla Hondy, że zrobiła coś takiego. Dobra, moi drodzy, jedziemy. Jedziemy teraz na testy. Tutaj sobie pojadę na obwodnicę Strzyżowa. No bo akurat ktoś jedzie na skuterku. Zobaczymy, jak ta Honda przyspiesza. To widzę jakiś skuterek chiński, najprawdopodobniej 50. No też całkiem, całkiem taki fajny. A nie wiem, czy ten pan tak siedzi na boku, czy tak się... Tak mi się wydaje, nie wiem. Może go tu jeszcze przeciągłym wyprzedzimy. O! Co Honda, to Honda, moi drodzy. Też nie chcę jechać szybko, bo wiecie, to skuter nie jest mój. Muszę się tak naprawdę z nim fajnie obchodzić delikatnie, żeby coś tutaj nie uszkodzić. Też nie chcę jechać szybko, bo nie chcę zamykać, tak jak mówiłem, tutaj klapki na kasku, nie? Wizjera, bo tak mi się po prostu lepiej jedzie, a jak zamknę, to będzie mi tak słychać, jakbym w jakimś pomieszczeniu jechał i tak mówił, nie? Także przy większej prędkości przydałaby się jednak ta szyba tutaj z przodu, także wtedy bym po prostu mógł jechać tak jak teraz i tego powietrza by nie było słychać, a tak to być może, że będzie słychać taki szum powietrza. Hamulce tak delikatnie troszeczkę piszczą tutaj, widzę. Spróbuję zrobić za chwileczkę taki jeszcze delikatny test tych hamulców. Zobaczymy, jak Honda hamuje. Tak nie będę się całkiem zatrzymywał, tak rozpędzę się do 60. O, powiem. Troszeczkę nikt za mną nie jedzie, tak mogę przyhamować. Hamulce spoko, naprawdę spoko. Tak bezpiecznie się powinno hamować, że z początku hamujemy tylnym hamulcem i za chwileczkę dociskamy przedni. Już niedługo się zbliżamy do tego miejsca, co Co robiłem test Panteonem. Akurat ktoś mnie tutaj jeszcze wyprzedzi i będzie czysto. Nie wiem, gdzie to było dokładnie. Akurat nikt za mną nie jedzie. Mogę się zatrzymać na prostym. O. Tutaj chyba, o. Dobra, niech się zresetuje tylko ten GPS tak na szybko. Także moi drodzy, 3, 2, 1, 0, start. A to idzie Honda jak burza, powiem wam. To jednak co Honda, to Honda. Zamknę sobie tę klepeczkę. Dobra, nie zamknę sobie. O, teraz mnie trochę będzie lepiej słychać. Także mamy już tutaj, moi drodzy, 90 według licznika. Cały czas się rozpędza. Gdzie? Sorry, 80 było przedtem, 90 teraz. Według licznika. No, coś nie chce więcej, widzę, chyba pójść. Cały gaz, manetka na maksa. No nie ma stówki, jeszcze według licznika nie ma, no. No nie wiem, 9, według licznika jest jakieś 95. No nie pójdzie więcej, moi drodzy, no nie pójdzie, no. Powinno pójść chyba więcej trochę. Dobra, moi drodzy, tyle tego gazowania, bo tak jak mówiłem, skuter nie jest mój. Będę chciał się z nim delikatnie obchodzić. To był pierwszy i ostatni raz, gdzie jechałem na całym gazie. Także to był jednocześnie, można powiedzieć, v-max i test przyspieszenia. <clears throat> Tutaj sobie zawrócę i zrobimy jeszcze elastyczność, czyli od 40 do 80. Wiecie, żeby tak wszystko było elegancko zrobione, nie byle jak. Żebyście po prostu wiedzieli, bo jak będziecie chcieli taki skuterek kupić używany, nie? Taki już 13-letni. Tak żebyście wiedzieli, jak to chodzi, nie? Z przebiegiem na liczniku mówi 17 800, a ile on tak naprawdę ma, to ja nie wiem. Dobra, jadę. Ktoś za mną jedzie, także ja będę sobie powoli, powoli pykał tutaj 40, bo tak wiem, że w Panteonie tak mi się wydaje, że robiłem od 40 do 80, nie? I to nie to miejsce jeszcze, tylko chyba zaraz, chociaż teraz. Także jest 40, moi drodzy, 3, 2, 1, 0, start. No, może było troszeczkę delikatnie, więcej jak 40, no ale to nic. Dobra, mamy 80.
Także, moi drodzy, tyle tych testów. Tak naprawdę, wiecie co? Zapomniałem sobie zresetować licznika dziennych kilometrów na stacji. I nie wiem, czy się nagrało, ile było kilometrów, czy się nie nagrało. No myślę, że się nagrało, mam nadzieję, że się nagrało, bo wiecie, ja sobie teraz to zresetuję, a później ewentualnie by się nie nagrało, to ja sobie po prostu dodam te kilometry, nie? No dobra. O, jakie Subaru fajne. Dobra, ja sobie zresetowałem sobie tripa, czyli mam wyzerowane. Tak jak mówię, jeżeli się to nie nagrało gdzieś na stacji, to ja po prostu dodam wam dokładnie te kilometry, żeby to wszystko było tak jak trzeba, nie? Bo tak na oko przejechałem na pewno, nie wiem, 6 kilometrów, może 5, coś około tego, ale ja to wam dokładnie doliczę i tu wam pokażę po prostu to wszystkie przeliczenia na ekranie. Także, moi drodzy, ja teraz jadę zrobić około 50 kilometrów. Jest dość fajna pogoda. Nie ma może jakoś bardzo gorąco, ale fajnie się jedzie. Nie ma też jakiegoś bardzo zimna, nie? Czy dużych upałów. Będę sobie tak jechał, tak jak mówię, około 60 km na godzinę. Bez żyłowania tego sprzętu. Tak jeszcze kilka słów o jeździe powiem. No naprawdę bardzo się przyjemnie tym skuterkiem jeździ. Dla osób, które nie oglądały jeszcze odcinka z prezentacji tego skutera, zapraszam Was do oglądnięcia. Tutaj w lewym górnym narożniku się teraz pokażę odnośnik do tego filmu, do prezentacji. Tam w miarę się wszystko starałem opowiedzieć o tym skuterze, co byłem w stanie, no bo skuter, tak jak mówię, mam go pożyczonego tak naprawdę na 2 dni tylko, więc no wiele rzeczy nie jestem w stanie o nim powiedzieć, nie? No w ciągu 2 dni, nawet żebym cały dzień jeździł jeden i drugi, to pewnych rzeczy wam nie powiem, nie? Nie powiem wam, co się tu psuje, jak ten skuter znosi po prostu czas, nie? I tak dalej. No ta prędkość maksymalna niecałe 100 na godzinę, no myślałem, że trochę więcej pojedzie. Nie wiem, jaki tam był wiatr, czy był wiatr w plecy, czy we mnie, no nie wiem, ja ważę 95 kg, ale być może, że już trzeba by zaglądnąć do przekładni CVT, może troszeczkę rolki są już przytarte. Chociaż w miarę równo ładnie przyspiesza, także to chyba raczej nie, no. Ale trzeba po prostu tam zerknąć, zobaczyć, co tam siedzi, no. Ja nie jestem w stanie tego zrobić, nie będę tutaj grzebał. Tutaj koledze, który pożyczył ten skuter. Przy okazji dziękuję Ci, stary, że pożyczyłeś tę maszynę do tych testów. Być może dzięki temu, że to zrobiłeś, ktoś sobie kupi taką maszynę i będzie jeździł, jeździł długie, długie kilometry i będzie, myślę, zadowolony, bo to Honda to Honda.